At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Zbliża się godzina 8, czyli śniadanko, także ja tutaj właśnie, tak jak widzieliście, smażyłam placuszki szpinakowe, a do tego mamy, no nie nazwałabym tego pastą rzodkiewkową, bo jest to po prostu jogurt kokosowy z rzodkiewką zmiksowaną. A później zawsze staram się po śniadanku dać im jakiegoś owocka, czy to kiwi, nektarynka, akurat mam dzisiaj truskawki. Pokroiłam w takie kawałeczki mniejsze i sobie po śniadanku zjedzą. Najlepiej byłoby mi to dawać gdzieś tak godzinę po śniadaniu, ale ponownie ich ubierać w te kaftanki, żeby nie wybrudzili ubrań, no to szczerze <laughs> wiecie jak jest. Także wolę zrobić to od razu. I tutaj w bidonach ciepła woda z cytrynką, jeszcze sztućce, no i później tran. Więc tak to wszystko wygląda.
At 29 and I find myself wondering what did
Tato raczej głodna nie jest. Chodź! Aha, książeczka do śniadanka. Okej, no to chodź. No chodź szybciutko. No, ale tutaj gdzie kółeczko. Super! To co, jemy? No i tak to wygląda, więc placuszki szpinakowe bardzo smakują. No i czas na truskaweczki. No misia też bierze, tak? Dzieciaki się teraz bawią, w końcu są tam w domku i to jest takie 30 minut, kiedy na cały dzień oni tam siedzą. Później w ciągu dnia drzwiczki są otwarte i biegają sobie wszędzie. Tam też wchodzą, ale już właśnie nie są zamknięci. Natomiast teraz ja mam tą chwilę na to, żeby sobie spokojnie zjeść śniadanie i wypić kawę. W międzyczasie też wyciągam zupkę, bo mamy tutaj porcje zrobione i będę rozmrażać. Podlałam troszkę wodą i włączam.
happened to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening?
I can't believe it's true. I'm just as
Nie myślcie sobie, że jest tak kolorowo, ale Państwo już nie chce siedzieć, no już wychodzicie. Te 30 minut to jest naprawdę maks. Proszę. No już, super. Michał pierwsze co? To poszedł po odkurzacz. Masz, Michalinko? Ty też? Tylko włączcie sobie, czekaj. Czekaj chwilkę. O, jeszcze maty nie rozłożyłam. O, to są nasze rytuały. Michał dzielnie tutaj poprawia po mnie. No dawaj, teraz ty. Super. To są pomocnicy. Proszę bardzo. Od małego uczą się porządkowania. <laughs> No ekstra. Dumny z siebie. Robi się już bardzo gorąco. Teraz mają krótki rękawek i długie getry, ale później jak gdzieś około 12 pójdą na drzemkę, obudzą się, zjedzą obiadek, to na pewno przebiorę ich w te ogrodniczki i pójdziemy na spacerek, no chyba że pogoda się jednak zepsuje. Natomiast z tego, co obserwuję, to zapowiadają dzisiaj 30 stopni nawet, więc będzie bardzo gorąco. I to są takie same ogrodniczki, ale body będą mieć w innych kolorkach, buciki też, więc od razu no jakby będzie różnica. Michał tak prężnie cały czas odkurza, że aż końcówkę zgubił i wyobraźcie sobie, że nie mogę jej znaleźć. Dobre. Michałku, pokażesz mi, gdzie tą końcówkę dałeś? Gdzie jest ta końcówka? Zguba znaleziona. Gdzie się schował piesek? Jest, no to dalej. Gdzie się schowała świnka morska? Gdzie jest ta świnka? Super, tutaj. No a gość znów z odkurzaczem. <laughs> Michałku, bo ta chata będzie taka czysta, że ja nie będę musiała już w ogóle odkurzać. Weźmy jeszcze taką samą, tylko tą. Gdzie się schował lisek teraz, co? Gdzie się schował krecik? No, pokaż. Jest, dobra. A pokaż, Michałku, gdzie jest zajączek. Super! No i mamy już prawie 11, więc czas na zupkę i będzie to taki krem warzywny. Później się jeszcze bawią i koło 12 jest drzemka. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Będzie troszkę nietypowo, ponieważ staram się nagrać dla Was dzisiaj takiego całodniowego vloga, żebyście zobaczyli, jak wygląda nasz dzień, tak od A do Z. Wiadomo, że nie każdy jest identyczny, ale jednak schemat jest ten sam. Pytałyście, jaka jest teraz nasza rutyna przy tej jednej drzemce, I tak dalej, i tak dalej, więc postanowiłam, że spróbuję dzisiaj nagrać takiego vloga. Teraz położyłam ich na drzemkę i jak wcześniej Michał był naprawdę bardzo śpiący dość szybko, tak teraz w ogóle mamy problem, żeby go, no nie tylko jego, ale mi się również uspać. Budzą się mniej więcej codziennie o godzinie 7, dzisiaj chyba była 7:10. Ja zanim pójdę ich ogarnę, oni jeszcze chwilkę siedzą sobie w łóżeczkach, przeglądają książeczki. Ja w tym czasie nakładam im śniadanko i mniej więcej koło godziny 8, chwilę przed, tak jakoś to wygląda, idą na śniadanko, co zresztą widzieliście. I dopiero później, jak pójdziemy do pokoju, ubieram ich w docelowe ubranie, w którym są cały dzień. Tak mi jest wygodniej po prostu, żeby na śniadanie jeszcze sobie poszli w piżamkach. I co? Następnie też Wam chyba mówiłam, że idą sobie posiedzieć tam do końca i to jest takie maks 30 minut, bo później zaczynają się już pikolić, bić, wiecie jak to jest. Tam jest mała przestrzeń, jak na dwójkę jeszcze, jak wsadziliśmy ten domek, ale znów on jest mega urozmaiceniem i jak się już zabawią, to zazwyczaj w nim. Więc no tak. Później w ciągu dnia oni w ogóle nie są już tam zamykani, to by nawet nie przeszło, ale też nie próbujemy, bo nie ma takiej potrzeby. Dlatego, że gdzieś tam o 11 zjedzą, znaczy nie, wróć. <laughs> Ja ich tak mniej więcej koło 9 już wypuszczam, bo jeszcze chcę zawsze odkurzyć z rana. No i już później jest cały czas zabawa aż do 11, kiedy jedzą zupkę. Wiecie, to nie jest tak, że z zegarkiem w ręku, ale mniej więcej. No i jeszcze jest zabawa <laughs> po zupce. No i dzisiaj na przykład, zresztą nie tylko dzisiaj, bo tak naprawdę ten problem już jest trzeci dzień, że nie wiem, o której mam ich kłaść na tą drzemkę, bo im się w ogóle nie chce spać. Muszę się naprawdę namęczyć. Także położyłam ich chyba za 10 dwunasta i to było troszkę za wcześnie, bo zaczęli mi wstawać. Raz jedno, raz drugie. To jest mega męczące, bo jak jedno położę, to drugie mi już wstaje. Także, a ja, wiecie, jak ktoś ma jeszcze długie ręce, tak jak na przykład Kuba, to on położy szybko i na dwie ręce gdzieś tam zaczyna troszkę bujać w tych łóżeczkach i oni już się uspokajają. A ja jak jedno właśnie położę, to drugie mi wstanie i nie jestem w stanie tego zrobić, bo ja mam krótsze ręce zdecydowanie niż Kuba. Także no, nie wiem, jak to będzie dalej wyglądać, czy ta drzemka nie będzie przesunięta jeszcze trochę. Ale też, żeby nie było, oni nie śpią jakoś bardzo długo, bo wczoraj to w ogóle obudzili się po półtora godzinie obydwoje. Zazwyczaj jest tak, że Michał to potrafił spać nawet 3 godziny, 2-3 godziny. Misia wstawała po godzinie. No wczoraj tak jakoś się im udało, że mniej więcej obudzili się o tej samej porze, ale to też nie była jakaś bardzo długa drzemka.
Jak na Michała, bo na Michalinę to <laughs> wiadomo, ja jestem tutaj przygotowana jakby cały czas na wszystko. W każdej chwili wiem, że będę musiała lecieć. No ale fakt faktem, przy dzieciakach jednak wszystko cały czas się zmienia. Dajcie znać, jak to u Was wyglądało na jednej drzemce, o której ona się zaczynała i ile trwała, bo jestem mega ciekawa. Oni od godziny właśnie 7 do 12 tryskają energią. Także chyba się im coś zaczęło faktycznie wydłużać. I to też nie jest tak, że jak na przykład obudzą się 13:30, to ich łatwo jest uspać o 19:30 czy o 20:00. Bo właśnie tak jak mówię, od 3 dni to po prostu tutaj jakieś jest szaleństwo z energią. Także <laughs> nie wiem, czy to jakiś taki skok kolejny rozwojowy, czy co, że im się nie chce spać, bo to chyba no, długie takie te okna aktywności. Nie wiem. I jak się obudzą, to mam tutaj przygotowany z wczoraj dla nich ryż z truskawkami. Nie wiem, czy to mówiłam, ale zawsze staram się przygotowywać wszystko na 2 dni. Zarówno obiady, jak i śniadanka, typu właśnie jakieś placuszki, bo jeśli to jest jajeczniczka, no to wiadomo, że to musi być zrobione na świeżo. Ale najczęściej u nas też to są jakieś placuszki, czy to szpinakowe, czy bananowe, czy jakieś inne, o meksykańskie. No to po prostu nasmażę w jeden dzień, chowam do pojemnika, tak jak na przykład zrobiłam to dzisiaj i mają też na jutro. Wczoraj robiłam obiad, więc jest też na dzisiaj. <laughs> Także tak mi się w sumie teraz ułożyło, że wymiennie. Jutro będę musiała robić obiad rano dla nich na 2 dni, a w kolejnym dniu znów śniadanie na 2 dni. Także nawet może i lepiej, bo nie kumuluje mi się to wszystko na jeden poranek, a ja staram się właśnie przygotować całe jedzenie rano, czyli po 6 już tutaj siedzę i działam, z tego względu, że dzień różnie wygląda i tak to przynajmniej jestem spokojna, że <laughs> będą mieć co jeść. A poza tym ten tryb już mam taki opanowany, co jest dobre, bo jak wrócę do pracy od lipca, to po prostu z samego rana już będę miała przygotowane wszystkie posiłki, aby nikt nie musiał się tym martwić i zaprzątać sobie głowy, tylko po prostu podgrzać i dać im zjeść. A wracając jeszcze do tego ryżu, no to wiem, że nie wygląda to zbyt apetycznie, ale naprawdę jest pyszny. Co prawda zrobił mi się trochę zawodnisty, bo jak połączyłam ryż namoczony w napoju owsianym z truskawkami wymieszanymi, nie wymieszanymi, <laughs> tylko zmiksowanymi z truskawkami, no to niestety, no widzicie, taka mamałyga się trochę zrobiła, ale to nic, bo ja im to po prostu jakoś powybieram tak jak wczoraj i było spoko. Najważniejsze, że smaczne, że są tym najedzeni, no i tyle. <laughs> Nie zawsze wszystko wygląda tak pięknie instagramowo. U mnie zazwyczaj te śniadanka faktycznie są takie, no, ładniejsze, ale obiady często staram się po prostu robić takie najprostsze, czyli ryż z truskawkami, z jabłkami Spaghetti z tofu, kasza kuskus z warzywami, takie kaszotto z tego wychodzi, ziemniaczki z mięskiem w sosie koperkowym i mizerią, też Wam ostatnio pokazywałam, albo pulpeciki z ziemniakami i surówka to jest marchewka, jabłko. Mamy takich parę sprawdzonych posiłków, które naprzemiennie im robię i powiem Wam, że zajadają ze smakiem. A mi zostało parę truskawek, do tego dorzucę jogurt naturalny i zrobię sobie koktajl, a w międzyczasie jeszcze idę wyrzucić śmieci. Teraz przyszło moje trzecie psie dziecko, co dom traktuje jak hotel i rzadko tutaj w ciągu dnia ją widzę. Ale na jedzonko trzeba wrócić. Przyniosłam już też pranie z suszarki i zaraz będę składać, bo powiem Wam, że już coraz rzadziej prasuję. Tylko wybieram takie rzeczy, które naprawdę bardzo są zmięte, ewentualnie koszule. Natomiast reszta wyciągnięta z suszarki i w miarę szybko poskładana naprawdę nie wymaga tego. Także spieszę się zawsze, żeby wyciągnąć z tego kosza szybciutko i poskładać. Dzień wcześniej wieczorem nacieram ubrania, które mają plamy. Biorę wtedy to mydełko z Dr. Beckerman. No i później całą noc sobie te ubrania siedzą, rano wrzucam i powiem Wam, że to jest mega, ponieważ dzięki temu no, wszystko puszcza. Na przykład te body były całe poplamione z truskawek, a nie znać w ogóle, żeby jakiekolwiek plamy tutaj były. Ja powiem Wam, że w tym temacie w ogóle jestem chyba trochę nawiedzona. Nie wiem, czy Wy też tak robicie, ale ja nawet wszystkie skarpetki nacieram tym mydełkiem na całą noc, ponieważ one są no, czarne po całym dniu. I jak widać tutaj czyściutkie, wszystko puściło, a gdybym nie natarła, to niestety plamy by zostały. No mamy 13:25, a oni już od 10 minut nie śpią, więc drzemka trwała jakąś godzinę z hakiem, a więc czasu <laughs> na jakiś odpoczynek to niestety za wiele nie ma. Jedynie można coś zjeść, napić się szybko kawy i trzeba <laughs> wracać, także wesoło. Michałek znów odkurza, Misia tutaj kuka, także już ich od razu ubrałam na spacerek, no ale jeszcze nie było jedzonka. Idziemy? Misiu do nas wraca. Nie no, to jest gość.
Leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure.
I po tygodniu choroby w końcu wyszliśmy.
But One day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe.
Ja właśnie będę robić kaszkę, tym razem jaglana. Tutaj mam pół na pół napój owsiany z wodą. I z racji, że mamy sezon na truskawki, a dzieciakom bardzo smakują, to też będą mieć tak jak i obiad z truskawkami, tak kaszka również będzie z nimi i zaraz parę zblenduję, żeby im później dorzucić. No i właśnie będziemy kąpać dzieciaki i dzisiaj przyszły takie <laughs> rondle na głowę zamówiliśmy do mycia włosów. Zobaczymy, jak się to sprawdzi, bo no bardzo nie lubią tego, kiedy im woda leci na twarz. W sumie kto to lubi. Więc no, dam znać pewnie w kolejnym vlogu, czy to zdało egzamin. Wygląda to dokładnie tak. No a tutaj już będę lać wodę i używamy do kąpieli takiego olejku. Natomiast jeśli chodzi o szampon, to mamy taki z Musteli i też bardzo fajnie obydwa kosmetyki pachną tak delikatnie, ale jednak jakiś taki delikatny zapaszek jest. No i oczywiście nie może zabraknąć zabawek. Po kąpieli zjedli mleczko, była też bajeczka przeczytana. No a teraz jest czas dla nas na to, żeby zjeść sobie na spokojnie kolację, więc ja sobie tutaj przełożyłam do miseczki twarożek ze szczypiorkiem. Dołożyłam już rzodkiewkę i zaraz jeszcze dorzucę ogórka. No i gotowe. Ja teraz siadam do jedzenia, później idę się wykąpać i biorę się za montowanie tego odcinka. Także tak wyglądał nasz dzisiejszy dzień, mniej więcej taka jest rutyna. No a teraz żegnam się z Wami standardowo. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!